Siema, z tej strony zaspany youtuber. <laughs> Moi drodzy, nie wiem, jest godzina czternasta czterdzieści dwa, mi się chce spać. No, zrobiłem sobie kawę, się leży obok. A dzisiaj zagramy sobie Bangladeszem, tak przy okazji rzecz ujmując. Nigdy jeszcze nie grałem Bangladeszem i myślę, żebyśmy mogli stworzyć tutaj takie imperium Bangladeszu. Bangladeskie? Bangladeszu? No nieważne, po prostu tutaj z takiego małego kraju. Na przykład, nie wiem, przenieść tutaj elegancko wszystko, te tematy. Postaram się coś zrobić, bo Bangladesz jest dosyć ciekawym miejscem, ponieważ tutaj mamy, no patrzcie, raz, dwa, trzy, mamy około dziesięć prowincji, a już mamy dwudzieste czwarte miejsce na świecie. Tutaj mamy ogromne ilości ludzi, po trzydzieści koła, tutaj sześćdziesiąt jeden tysięcy na stolicy, pięćdziesiąt jeden, czterdzieści osiem, no mega jest tutaj dużo tych ludzi. Jak sobie wejdziemy tutaj w ranking, ekonomicznie też jest całkiem nieźle. Mamy sześćdziesiąt cztery punkty, mamy piąte miejsce na świecie, na start, jesteśmy jak Polska praktycznie, tylko wiadomo, tutaj bardziej właśnie tej Azji. I postaramy się, moi drodzy, stworzyć tutaj jakieś imperium, bo takie, takie swoje imperium. Myślę, że teraz będziemy tworzyć takie odcineczki, gdzie na przykład będziemy tworzyć jakieś takie fikcyjne imperia, które nigdy nie istniały, ale coś tam właśnie sobie podziałamy. Utrzymanie wojska, no przyda się tutaj, na pewno się przyda, będziemy się desantować i tak dalej, walczyć z silnymi krajami. No i dyszka tutaj oczywiście, ekonomia, populacja, resztę badania, podateczki, towary, badania i inwestycje. Jaką w ogóle mamy ustrój? Demokrat. No dobra, niech sobie będzie ta demokracja. Zarabiamy cztery tysiące osiemset na start. No to jak Polska, ty, no normalnie jak Polska na start, moi drodzy. Bangladesz tak podobny do Polski. Mm, I co? Tutaj możemy się blisko przebić do tych. Oni w sumie, zobaczmy, ekonomicznie są gorsi, populacyjnie mają więcej ludzi. Myanmar. Um, ale też moglibyśmy się desantować na Wietnam. Nie, Wietnam piętnasty, Laos, Tajlandia. Chociaż no tutaj ci to chyba będą takim dobrym rozwiązaniem, bo no dosyć blisko jesteśmy tutaj, jeżeli chodzi o kwestie rankingowe, ale zawsze możemy jeszcze coś nieco poinwestować w tej naszej stolicy. Zobaczymy, jak to będzie. Może żebyśmy właśnie zarabiali więcej. Jeszcze nawet tutaj w stolicy nie będę rekrutował jednostek, tutaj sobie warsztat właśnie zbudujemy farmę, żeby jeszcze więcej ludzi tu było. Jakąś bibliotekę nawet walniemy, a co mi tam? No pięćdziesiąt pięć tysięcy ekonomii, więc dosyć szybko. Skoczyliśmy na osiemnaste miejsce od razu w rankingu. Już prawie siódemkę zarabiamy. O, a tutaj ci mają kłopoty. Co się z nimi dzieje? Kto ich atakuje? Wietnam. To dobrze, to dobrze. Pozbieramy nieco pieniędzy. Niech oni się pomęczą z tym Wietnamem. Wietnam ich, mam nadzieję, nie pokona. Raczej nie, raczej chyba dadzą radę się obronić. My tutaj zaczniemy sobie rekrutację robić. Ej, właśnie, bo jeszcze dyplomacja z Indiami. Tutaj musimy mieć na pewno dobre relacje, bo z nimi sobie tutaj graniczymy. Ale w przyszłości na pewno czeka nas wojna z nimi. Ej, patrzcie, jaką armię udało się ogarnąć na start, moi drodzy. czterdzieści pięć koła. No dobra, lecimy w nich. Oni spadli na trzydzieste trzecie miejsce, no to trochę ucierpieli. Zaczynamy tu rozlewanko. Jednostek na razie tu ich nie widzę. Albo po prostu wytracili, albo te jednostki zaraz tutaj jakoś przybędą. Wietnam chce się desantować, to musimy mu zabrać możliwość. Musimy jak najszybciej dziś tutaj pozdobywać tereny. A tu się desantują, kurde. Niedobrze. Zabiorą mi moje tereny. To miały być moje tereny. Pyk, pyk, pyk. Dobra. Tu pozajmowane. Dawaj tutaj na Na południe lecimy zajmować ostatnie prowincje. No i moi drodzy, oczywiście pamiętajcie, że jeżeli odcineczki wam się podobają, to nie zapomnijcie o zostawieniu łapki w górę. Dobra, poczekamy sobie na to, co weźmie Wietnam. Wzięli, wzięli wszystko, tak czy nie? A nie, mogę tu wejść. To co oni wzięli? Ty Wietnam. A, wziął ich na wasala. No dobra, to może skończymy wojnę, dopóki możemy, bo nie chciałbym, żeby oni zaraz mi tutaj wypowiedzieli wojny. Dawaj te takie najlepsze prowincje. O, coś takiego. A może z czegoś zrezygnujemy, żeby tutaj już mieć do końca. To byśmy mogli wziąć coś takiego. Jeden punkt zostanie nam, no ale co tam? I tak tutaj nieźle się poszerzyliśmy. Jednostki mogą wrócić do domu. Eee, no dobrze poszła ta wojna, szybciutko, milutko. A, jeszcze hasło na dziś, moi drodzy. To Imperium Bangladeszu niech będzie. Imperium Bangladeszu, moi drodzy, hasło na dziś. Piszcie w komentarzach, to przypnę serce. Bym zapomniał, bym zapomniał. Ale to chyba też taka pogoda, bo u mnie leje i to chyba ciśnienie i te sprawy. Człowiek po prostu taki zakręcony. O, ładny już ma napis. Mamy tutaj Bangladesz i oni faktycznie są wasalem. Hmm, hmm, hmm. No dobra, trochę może być to utrudnienie na przyszłość, ale się zobaczy. Naszym następnym celem myślę, że właśnie będzie tutaj Tajlandia, która też nie jest wcale taka y, słaba. W ogóle dzisiaj jest piątek trzynastego. Możecie dać info, czy mieliście pechowy dzień, czy nie. W sumie mój nie był pechowy, jest git. <laughs> Dobra, jak tam te nasze tereny? Coś tu możemy porekrutować tak średnio. No dobra, to może z Bangladeszu tutaj dalej będziemy tych naszych, kurde, dziesięć koła można rekrutować tych naszych terenów. Piękna sprawa. Wyślemy sobie tutaj jednostki na Tajlandię. Zdobędziemy Bangkok. Eee, tylko tak, oni z kimś mają wojnę z Irakiem? Co za bezsens. No ale dobra. Skoro tak, to tak. To może jednostek nie będzie w domu za dużo. Tylko oni są tacy właśnie tutaj mega dłudzy. Trzeba będzie uważać co nieco. Dziwne te prowincje. O, trzy tysiące dziewięćset wyszło ze stolicy. Tutaj postaramy się, nie wiem, te jednostki jakoś podzielić, żeby pozajmowały wszystko. O, kurde, szóstkę. Tu, tu dużo, dużo. Nie są wcale taki słabi, jakby się wydawało. Mapa mi uciekła, jestem w Australii. Ty, oni mi niszczą normalnie armię. Co to ma znaczyć? O, i zaczyna się wylew. Dawać ich tam, dawać tutaj do przodu. Okej, dobrze, dobrze. Dobra, już chyba ich raczej pokonamy, ale, no nie powiem, zaskoczyli nieco. Dobra, tu chcę mieć dostęp do południa. E, czy ja im zabiorę wszystko? Raczej nie. No ale dobra, bierzemy najważniejsze tereny. No to jest tak, że możemy mieć wysoką ten mm, rangę w rankingu światowym, a dalej nie, a dalej nie móc zajmować takich potężnych państw, że musimy być po prostu duzi. Jak mamy dużo prowincji, to możemy dużo zajmować. O, i wojnę z Kambodżą mamy od razu, no to ciekawe. I z Gruzją, nie wiem czego to nie jest Gruzja. No to może być ciekawe, dobra, Kambodża, które ma miejsce? osiemdziesiąte szóste, ej to, aha, chciałem powiedzieć, że oni są słabi, ale dobra. Czy tyle armii wystarczy? Tą wielką i potężną Kambodżę? No to wygląda. To niezła Kambodża. Kambodżę na szczęście możemy wziąć całą. Dobrze, armię tam miałem, co nie? Jakby nie byłoby armii, byłoby straszne rozlewanko. Szóste miejsce już, moi drodzy, w rankingu. Teraz te wszystkie tereny musimy poasymilować. No zobaczmy, co się dzieje w ogóle na świecie. Chiny, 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 wojna z Japonią. Okej, Indie siedzą sobie tutaj na spokojnie, Turcja, Francja się bije z Niemcami, Polska tutaj się bije z Ukrainą, Holandia zjadła Danię, a Rumunia Grecję. Więc w sumie tutaj już takie rzeczy się sprawdzają, potwierdzają, jak zwykle. Stany nic nie robią, Meksyk ma wojnę z Francją. Okej. Taki na razie wychudzony ten nasz Bangladesz, no ale będziemy jeszcze nad nim pracować. Zobaczmy, jak te tereny, można już coś Nie no, słabo z tą rekrutacją. Tutaj tysiąc sześćset, a tutaj trzysta. Ej, co się stało? Aj, Laos nas zaatakował. Ty, jak oni agresywni w stosunku do nas. Mm, dobra, dawaj tutaj jakieś jednostki trzeba zrekrutować. Zaraz jak ja im tam wjadę, to pożałują. Ty, ale oni mają strasznie małe jednostki. O kurde, nieważne. Czemu ja zawsze jak to mówię, że o, mają małe jednostki? Później nagle wychodzi dużo jednostek. Dobra, dawać tu do przodu, lecimy. Lecimy z tematem. szesnaście koła, ich rozjedzie. Najlepiej ja się przestanę odzywać, jak <laughs> po prostu te państwa mnie atakują. Jak jeszcze, jeszcze coś nie wyjdzie. Dobra, dobra. Tu mamy tych, pyk, pyk. Tutaj proszę się rozlać. Teraz tu mamy to, moi drodzy. Mamy to bardzo miło i sympatycznie. Wielki i potężny Bangladesz. Eee, <laughs> co by teraz zrobić? Tajlandia. Tajlandia. No ja bym zjadł tą Tajlandię. Później Wietnam. No nie będzie taki prosty. Dobra, otoczenie z każdej strony. Szybki wjazd. Zrobimy ich w jednej turze, czy mi się wydaje? Nie, brak punktów ruchu. To za szkoda. No byłoby fajnie. Cyk, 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 cyk. O, dobra, odbiłem się. Oho, dobra, tutaj weszli. Dobra, pokonani. Eee, teraz będziemy musieli trochę poasymilować terenu, ale fajne są tutaj te prowincje. cztery, pięć, no naprawdę, tutaj akurat w tej Azji części południowej to można się naprawdę bawić. Teraz tak, tutaj mają, chcą ten, chęć od Wietnamu. Tu mamy Wietnam. Wietnam nas w miarę lubi. My jesteśmy już drudzy w ogóle na świecie. Indie już prześcignęliśmy. To jest niesamowite. Więc tutaj zaczniemy gdzieś sobie te jednostki tak właśnie na ten Wietnam szykować. Jak coś, to zabezpieczamy tylko granice. Nic nie planujemy złego w stosunku do naszych sąsiadów. A w ogóle jak Chiny nas lubią? Chiny nas nie lubią. Trzeba z nimi poprawić relacje. Jak się skończyła ich wojna z Japonią? No nijak, tego co widzę. Dobra, teraz asymilacja. Tapujemy, tapujemy, asymilujemy. No dobra, to już możemy fajne jednostki rekrutować. W sumie dwoma naraz będę walczył. Chociaż tutaj jeszcze jest lipa trochę. Tutaj. O, tu jest git. Fajne cyferki. Tutaj Wietnam jest który? Trzynasty. A ci, no dobra, ci są słabsi. To robimy tak. Wypowiadamy wojnę. Najpierw tym. Zobaczymy, czy ich właściciel w ogóle zareaguje tutaj. Czy tam senior niech będzie. Tutaj sobie atak, atak, atak. Ty, nie reaguje. To ciekawe. O, teraz dołączył do wojny Wietnam. Jak ci już praktycznie nie istnieją. Te siedem koła niech podejdzie sobie tutaj. Tutaj sobie wejdziemy. Jestem ciekawy, czy w ogóle uda się tutaj coś przebić. Czy może będzie lipa. Cyk, cyk. Tego nie ma. Tu wbiliśmy, tu wbiliśmy. Dobra, padli. Teraz od tego południa możemy iść do przodu. Tu i tu. Wy tutaj i tutaj. Ten niech idzie tu, ten niech idzie tu. Zobaczymy. Dobra, Wietnam coś tam stara się walczyć. O kurde, tam dużo jednostek mieli. Ojejo, ojojoj, pięć koła. O, ale to jeszcze mogę rekrutować, okej. To nie jest aż tak źle. Dobra, tu zrobili desant, ale zaraz mi tam jednostki wejdą. Dobrze, dobrze. Teraz wszyscy na północ. Tu się nieco podzielmy. Cyk, myk, pyk. Dobra, dobra, dobra. Jeszcze. O nie, <laughs> zaczyna się rozlewać. Zaraz mi stolica padnie, to będzie dobrze.
Jeszcze tutaj porekrutujemy co nieco. Oj! Dobra, musimy powstrzymać ten rozlew, bo, bo mnie coś trafi. Dobra, dało się. Pokonaliśmy cały Wietnam i w ogóle wszystkich pokonaliśmy. Dawaj tutaj to bierzemy, cały Wietnam też bierzemy, moi drodzy. No i elegancko tutaj w sumie zjednoczyliśmy ich wszystkich. Dobra, trzydzieści osiem tysięcy wojska zostało. No wiadomo, na Indię to nie będzie dużo. A jeszcze tutaj mamy siódemkę, okej. Ale sobie na razie ogarnijmy to nasze państwo, bo jest takie dosyć czerwone, niestabilne. Chiny nas lubią, to bardzo dobrze. Indie nas kochają, ale pojedziemy sobie Indie, no bo Indie są nam potrzebne tutaj właśnie, żeby zjednoczyć te południowe tutaj właśnie Indie i tak dalej, żeby to było takie imperium, wiecie, z Indii zbudowanych i z Bangladeszu. Takie połączenie. Indie w ogóle piąte są, to jest ciekawe. Zobaczmy, jak wygląda świat. No Stany drugie. Chiny, Indie, Rosja, okej. Aha, Polska została tutaj y, y, rozebrana, potop szwedzki zrobiony na, na tyły. Niemcy przegrały z Francją. Aha, Kanada i Stany zjadły Meksyk, dziwnie to wygląda. Teraz sobie poczekamy, nagromadzimy potężną armię, która się po, przejedzie tutaj po Indiach, chociaż no Indie tutaj, oni tak w sumie dużej armii nie widzę, żeby mieli, no ale wiadomo, sobie powystawiają szybko. Zobaczmy, kiedy nas inflacja bierze, na pół miliona jakoś, no dobra, dobra, a jeszcze tutaj mam coś do asymilacji. Hanoi, jest taka restauracja Hanoi. I tam jest taki fajny kurczak, abym zjadł, o, się narobiła ochota. A, ty, w ogóle mamy ten! Z Tajwanem wojnę, nawet nie zauważyłem. Po co nam Tajwan? Idźcie sobie. Dobra, to zacznijmy sobie tu jakąś potężną rekrutację, bo tak, te tereny trzeba będzie szybko tutaj poprzejmować, albo żeby ustały sobie te jednostki tutaj i później następnie tak potężnie ruszyć na resztę tutaj tematów. No fajne tereny, jak się zasymilują, to naprawdę tutaj można fajną rekrutację robić, więc polecam sobie tutaj zagrać, jakby ktoś chciał. Jeszcze, moi drodzy, no, miesiąc ponad filmów z Age'a dwójki, później już będzie premiera Age'a trójki, no to raczej się będę przerzucał na nową giereczkę, bo ona ma takie możliwości. Pisaliście tam w komentarzach, widziałem, żeby nagrać jeszcze jakiś film o Age of History trzy, co nowego, ale szczerze wam powiem, trochę nie widzę sensu, z racji tego, że już dużo rzeczy tam było omówione w tych moich filmach i dużo ich nowości tam nie ma, teraz widziałem. Bardziej to są takie rzeczy, które już są dosyć znane w grach strategicznych, więc e, już raczej będziemy po prostu czekać na premierę. Najzwyczajniej w świecie. Dobra, tutaj mamy naprawdę pokaźne liczby i <laughs> niezły ten, minusy. To co, moi drodzy, lecimy z tymi Indiami, zobaczymy, jak to będzie, czy tutaj nam się uda, czy będzie to spektakularne zwycięstwo, czy spektakularna porażka. Zaraz się przekonamy, tutaj jednostki wysyłamy. Okej, tutaj przeatakowano nas trzynaście koła, ale się obroniliśmy. Na razie właśnie chcemy tutaj zająć te tereny i będziemy właśnie tak jakby schodzić w drugą stronę. Tutaj też do góry zapraszamy. Pyk, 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 dobrze. Dobra, na razie jest stabilnie, możemy się już tutaj ruszyć, zaatakować. Tylko właśnie bym chciał zdobyć całe Indie, co nie? Więc nie wiem, czy tutaj ich po prostu na koniec nie weźmiemy na wasalizację, bo raczej gra nam nie pozwoli, żebyśmy przejęli cały kraj, tak o. Dobra, i teraz tak trzeba uważać, bo tutaj teraz front będzie się strasznie rozjeżdżał, ale oni takimi malutkimi tutaj, o dziewięć koła, dobra, dobra, zwracam, zwracam, jak zwykle, widzicie? Chciałem powiedzieć, że małymi jednostkami nas atakują i nagle wywalili z dziewięć koła, co nie? Dobra, tutaj trochę przyatakowali, piątka, piątka, dobrze, dobrze, idziemy do przodu. Gorsze jest to, że nie zarabiam pieniędzy, co sprawia, że w razie czego nie będę miał hajsu na jakąś rekrutację, żeby coś tu dosłać, więc ta armia musi po prostu starczyć na całe Indie. No na razie jest ok. pięćset, czterysta, czterysta. Na razie dobrze to wygląda. Nigdzie tutaj nie ma jakichś takich dziur we froncie. Ej, ty, z tymi Indiami łatwiej niż sądziłem. No ale tak jest zwykle. Po prostu same kolosy na glinianych nogach w tym age'u. No też prawda, że mamy łatwiej, że nie musimy się nigdzie desantować, tylko po prostu sobie idziemy. Zaraz dojdziemy do ich stolicy. Ty, ale to jest w sumie już nie jest koniec tych Indii? Już nie mam tyle właśnie punktów, żeby wziąć ich sobie na wasala? czterdzieści osiem procent, sto pięćdziesiąt pięć punktów, na wasala dwieście sześć. No dobra, to jeszcze nie, ale w sumie właśnie tutaj się dopiero zbliżamy do stolicy. Tak naprawdę. Więc zaraz tutaj zgarniemy najwięcej punktów. Ale też tutaj już widzę, że jednostki mi się troszeczkę, no tracą na liczebności. Mam ich coraz, coraz, coraz mniej. No, stolica im padła. Szybciutko. Może już? sześćdziesiąt pięć procent. O, idealnie. Mamy dwieście siedem punktów, oni dwieście pięć potrzebowali. No i cyk, moi drodzy, proszę bardzo. Teraz tak, wyślij zniewagę, ultimatum, aneksja, jak nie to sześćdziesiąt koła. No i mamy to. Patrzcie, jaki potężny Bangladesz. Jeszcze tutaj Pakistan by im pasował i Nepal, i Bhutan, i w ogóle wszyscy. <laughs> Ja pamiętam taką ten, taką zawsze przyśpiewkę w szkole. Możliwe, że już kiedyś na jakimś odcinku mówiłem. W szkole było metan, etan, propan, butan. Twoja stara orangutan. <laughs> O rany, to były czasy. Kiedyś to były czasy, moi drodzy. Dzisiaj czasów już nie ma. Dobra, tutaj otoczymy Nepal i Bhutan, żeby właśnie szybciutko tam zjeść. Będziemy ich brać na jakieś tam anekcje, sobie poglądacie, jak ich szybko tutaj rozpykuje. Patrzcie, jest sobie taki Bhutan. Oni nas nie lubią, owy. Jak możecie nas nie lubić? Tutaj Nepal to samo. Ciekawe, czy coś będą mieli, bo się kisili dosyć długo, ale tak nie bardzo. Dobra, raz, dwa. Dobra, ci zjedzeni. Coś nas zaatakowało tam jeszcze, widzę. Ale tak, tak i tak. Co to jest za kraj? Kongo! Demokratyczna Republika. Idźcie sobie. Za daleko jesteście. Nie chcę was w moim składzie. No i piękny Bangladesz, Imperium Bangladeszu normalnie, moi drodzy. Teraz trzeba to już coś poasymilować, bo czterdzieści procent stabilizacji mamy tylko. Co jest, co jest, co jest tragicznym wynikiem. To teraz po prostu mam tyle terenów. Tapujemy, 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 asymilujemy, tapujemy. Szkoda, że to nie jest live na TikToku, byłoby dzięki za różyczki, dzięki za różyczki. Znowu jakieś afrykańskie państwa nam wypowiadają wojnę. Ty, co się dzieje z tą Polską? Polska rośnie tutaj. Ty, Polska walczy. Polska... Mm, mm, chcesz pieniądze? Warszawo, walcz, czy coś. Masz tu Polska, czekaj, gdzie to jest? Handel. Myślałem dwieście koła, zobaczymy, czy się obronią. Bangladesz tutaj karmi Polskę. O, Słowacja wjechała w Ukrainę, nice, nice. Polska wróciła do swoich jakby kształtów.
Pakistan nie teraz! Kurde. No to nieźle. Pakistan chce mi się tu rozlać, moi drodzy. Tragedia. Ty, ale coś mało, małymi armiami atakują. Nie muszę się tu obronić, jak powystawiam takie jednostki śmieszne. Armia już tu idzie. Który jest Pakistan? czternasty. No to nie powinien być taki super jakiś mega słaby. No coś tu już idzie powoli. Kurde. Dobra, to już mamy te trzynaście koła nasze. I zaczniemy teraz odbijać te nasze tereny. Dobrze, dobrze. O kurde, tam mają szóstkę na górze. To ci tak, ci tutaj. Tutaj spróbujemy się nieco wepchać. Trochę ich powyrzucać z tych naszych terenów. Dobrze, dobrze. To wszystko przez ten przelew do Polski. Taka jest prawda. Dobra, podbijaliśmy. O, tu kurde, dziesięć koła tu mają. Nie fajnie. Dobra, już powoli zaczyna to jakoś wyglądać. Chyba już te największe siły to chyba przeżyliśmy. No ale Pakistan też jest silny. Ciągle tutaj dosyła jakieś jednostki. Nie wiem, czy mi się uda tutaj wejść na stolicę. Stolica padła, stolica padła, moi drodzy. No i moi drodzy, mamy to. Proszę bardzo. Pięknie tutaj Pakistan pokolorowany na zielono, na piękny zielony kolor. Czy możemy wziąć wszystko? Naturalnie, że możemy wziąć wszystko. Moi drodzy, udało się tutaj zrobić Imperium Bangladeszu. No pięknie to wygląda, zmienię nazwę po prostu. Gdzie to się zmieniało nazwę? Proszę bardzo, Imperium Bangladeszu, moi drodzy. Indie, Pakistan, tutaj wszystko po prostu podbił Bangladesz. W ogóle to, ile zarabiamy, to jest w ogóle głowa mała, chociaż w tym odcinku to tutaj badania to nic nie były robione. Wyciągnę podbój, podbój, podbój. No pięknie po prostu to wygląda. Coś wspaniałego. Więc ja mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Jeżeli tak, nie zapomnijcie o łapce w górę, komentarzu i subskrypcji. No i nara.